Filip Toe. Pamiętam, że miałem przyjemność porozmawiać z tobą po pierwszym zwycięstwie w zawodowym. Teraz widzieliśmy drugie. Jedno się nie zmieniło. Kapitalne salto na koniec. To jest po prostu miło czekać na takie zwycięstwa twoje. To już tak zostanie, rozumiem, na stałe.
Ta, no, nie wiem, zobaczymy. Dzisiaj zrobiłem, no następnym może też zrobię, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Tak.
Na, na koniec jeszcze widziałem jakiś inny taki element. To trener Antoni Chmielewski gdzieś tam jeszcze mały rzut sobie zastosował.
A to tak spontanicznie wynikło. Nie planowaliśmy tego.
Taki spontan, ale wszystko w porządku. Słuchaj, ten pojedynek widać było, że jedna rzecz w którymś momencie się okazała jasna. Jak już ten pojedynek zszedł do parteru, to może nie było słychać tego, że tak zadowolenia gdzieś tam krzyknąłeś, ale było widać, że to na to chyba czekałeś, chciałeś tego parteru.
Tak, tak, od razu po obaleniu poczułem, że, poczułem, że walka już jest moja. Wiedziałem, że dobrze pójdzie. Widziałem po nim, no po prostu czułem się tam bardzo dobrze.
Słuchaj, to była taka też trochę walka chyba na przełamanie, co? Po tym poprzednim pojedynku, który ci się do końca nie udał.
Tak, tak, tak. Wtedy psychicznie wymiękłem i teraz musiałem pokazać, że, że tak nie będzie.
No właśnie, to było, że psychicznie zupełnie też inaczej się prezentowałeś, czułeś się mocny tym razem.
Tak, bardzo mocny.
I tu widziałem...
Nigdy wcześniej się nie czułem tak mocno.
No właśnie, co, co zadecydowało o tym, że, że taka moc gdzieś tam wystąpiła?
Chciałem się odegrać, za, zmazać tamtą porażkę.
Słuchaj, także moc jedną z, z jednej strony, z drugiej strony przed pojedynkiem też było widać spokój duży, takie, rzeczywiście takie, taka pewność siebie biła.
Tak, tak, bardzo pewnie się czułem. Właśnie przed poprzednim nie czułem się, wchodząc do klatki czułem się bardzo niepewnie. Nawet w pierwszej rundzie, gdzie jeszcze jakoś mi tam szło, to czułem, nie, nie czułem się dobrze. A teraz od początku do końca czułem się bardzo, bardzo dobrze.
No i się zakończyło wszystko też bardzo dobrze. Słuchaj, tak jeszcze tylko zapytam, powiedz, jeśli chodzi o, o ten, o te, te twoje jakby tak, jak ty sam się czujesz. Parter powiedziałeś, ale co tak sam czujesz, że jest twoją najmocniejszą stroną?
Zapasy.
Jednak w zapasach najlepiej się czujesz.
Tak, tak, tak. I parter, ale z góry. Z dołu nie, nie lubię się bić, będąc na plecach. Od razu wstaję, próbuję wstać przynajmniej, jak znajdę się na plecach. A z góry i zapasy pod, w klinczu pod siatką bardzo dobrze się czuję.
No i to było widać, te zapasy przy siatce pomogły ci wygrać w pierwszym pojedynku. Dzisiaj byliśmy widać, ten parter właśnie dał ci zwycięstwo w drugim, w drugim zwycięskim boju. Tak trochę się zakręciłem ja sam. Słuchaj, kończąc już też, tylko jeszcze zapytam cię, jeśli chodzi o twoje dalsze plany, jakieś są jakieś kolejne walki, coś wiadomo?
Nie, nie mam na razie planów, ale mm, chciałbym, myślę, że jeszcze w tym roku zawalczyć raz.
Jeszcze w tym roku raz.
Tak, albo na początku przyszłego. Tak, tak, takie mam plany.
My, a my radzimy zwrócić uwagę na tego człowieka, niepozornie może trochę wygląda, ale naprawdę ma siłę i świetnie walczy. Jakbyś kogoś chciał jeszcze pozdrowić, komuś podziękować na koniec, to bardzo proszę.
Mamie, kolegom z, z gwardii, trenerowi, bratu, siostrze i całej rodzinie.
Przyłącz...
Wszystkim ziomkom.
Tak jest. W takim razie pozdrowienia wysłane. My dziękuję bardzo i gratulując jeszcze raz tego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.